Słyszycie coś? No właśnie, ja też nie, bo dźwięk się nie nagrał. I co teraz? No tak sobie pomyślałam, że obejrzymy ten filmik razem i będę próbować Wam opowiadać, co też tam wyczyniałam, może nawet uda mi się przypomnieć, co mówiłam. Zapraszam! O, i tu Katarzyna robi takie wejście ducha. Uuuu. Wiecie, bo chciałam wprowadzić halloweenowy klimat. O, a tutaj się już z Wami witam i przekonuję, że muffinki to doskonałe monoporcje, zarówno w tej wersji słonej, jak i słodkiej, świetnie sprawdzą się na każdym przyjęciu. I że dzisiaj będę szukać trzech sposobów na dekorowanie muffinek w taki sposób, żeby nie trzeba było się tam zbytnio napracować, ale żeby był efekt wow. I tu uwaga, proszę Was, żebyście nie pospadali z krzeseł, ponieważ sposób pierwszy to użycie gotowych zestawów dekoracyjnych. Aha! Półki w sklepach uginają się od tego typu dodatków. Jest ich do wyboru, do koloru, od pomarańczu i wesołych wzorków, po bardziej eleganckie motywy jak pajęczyny, czerń ze złotem lub fiolet ze srebrem. Naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Drugi sposób wymagał już troszeczkę więcej przygotowań. Czekoladki w foremkach silikonowych robiłam po raz pierwszy i nie było to jakieś skomplikowane. O, tutaj znikam, żeby wyjąć je z lodówki. Proszę bardzo, tak się prezentują. Czekoladę rozpuszczałam w woreczkach cukierniczych, następnie końcówkę woreczka obcinałam i tak napełniałam foremki. Do napełnienia tych dwóch foremek potrzebowałam trzysta gram czekolady, a czekoladki zastygały w lodówce przez całą noc. Jako kleju, żeby przyczepić czekoladki do muffinek, użyłam lukru w pisakach. Prosto, szybko, słodko. Trzeci sposób, również z wykorzystaniem czekolady, tym razem białej i czarnej, to malowanie pajęczyn na muffinkach. Robiłam to po raz pierwszy w trakcie tego filmiku i naprawdę była to fajna zabawa. Wiadomo, im więcej takich muffinek się wykona, tym nabiera się większej wprawy i te pajęczyny wychodzą coraz ładniejsze. Żeby wykonać taki wzorek, czekoladę należy rozpuścić. Ja to znowu robiłam w woreczkach cukierniczych. Potem ucinamy końcówkę, ale tak naprawdę aby, aby, żeby ta czekolada była w stanie lecieć takim cienkim strumieniem. Jeden kolor nakładamy na cały wierzch muffinki jako bazę, a następnie drugim kolorem rysujemy kropkę na środku i trzy lub cztery kółeczka dookoła. Za pomocą wykałaczki robimy kilka linii od środkowej kropki na zewnątrz i tak powstaje wzorek pajęczyny.
Tutaj te pajęczyny są bardzo świeże, jak zastygną, prezentują się naprawdę mega. Bardzo polecam ten sposób, muffinki prezentują się rewelacyjnie. Nie jest to wcale takie trudne, no a przy okazji można podjeść trochę czekolady w trakcie takiego twórczego procesu. A tutaj na zakończenie Katarzyna chciała się z Wami napić kawuni i zapytać, po którą z trzech odsłon tych słodkości pyszności sięgnęlibyście najchętniej. Następnie dziękowałam za oglądanie oraz zapraszałam do subskrybowania kanału. Oczywiście nadal zapraszam, bo będzie się działo. Czeka mnie jeszcze dekorowanie okna w kuchni z użyciem dyń, bo to Halloween, a następnie przejdziemy do najlepszej, najfajniejszej tematyki świątecznej. Już nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że wybaczycie gafy techniczne, że przyjemnie Wam się oglądało. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.